Kobiety, żony, siostry, a szczególnie też matki. Nie ma żadnego biznesu bez kobiet. One są ciche, na drugim planie. Stoją za biznesem wielu mężczyzn. Tak naprawdę to one są filarami, bo są ich inspiracją, bo ciągną ich do góry, bo pomagają wstać z kolan. Dlatego ja uważam, że w pierwszej kolejności należy te kobiety zabezpieczyć w pełni, zostawiając biznesy z fundacją rodzinną albo z zapisem sukcesyjnym. A ty, kochanko, masz prawne możliwości zabezpieczenia swojej przyszłości. Masz prawo wymagać tego. Masz możliwość zapisania już w fundacji rodzinnej swoich praw. Nie zostawiaj przyszłości przypadkowi. Bądź ze mną, zaufaj mi. Pomogę ci przeprojektować całą firmę i zostawić w niej twój sens.